Ukraińcy wystawiali lewe kwity fitosanitarne na eksportowane produkty rolno-spożywcze. Wydawali świadectwa fitosanitarne za łapówki. Na granicy musimy kontrolować wszystko. Urzędnicy wydawali lewe świadectwa fitosanitarne i brali za to łapówki. W zeszytach notowali podział pieniędzy na członków procederu. Wielka afera korupcyjna w ukraińskim sanepidzie rzuca nowe światło na import płodów rolnych ze wschodu. Przede wszystkim dostarcza kolejny poważny argument dla wnikliwej i dokładnej kontroli każdej partii produktów spożywczych, które trafiają do Polski przez wschodnią granicę. Ukraińskie służby zatrzymały urzędników Państwowej Służby do Spraw Bezpieczeństwa Żywności i Ochrony Konsumentów z dwóch obwodów, odpowiednik naszego sanepidu. Miesięcznie zarabiali oni z tytułu łapówek miliony hrywien od eksporterów produktów rolnych. Przekupni urzędnicy zorganizowali akcję korupcyjną mającą na celu wyłudzenie pieniędzy za wydawanie świadectw fitosanitarnych niezbędnych do eksportu i importu produktów rolnych oraz do sporządzania świadectw kontroli wyników niezbędnych do eksportu jęczmienia i kukurydzy. W rzeczywistości była to zorganizowana grupa przestępcza. Według wstępnych szacunków handlarze świadectw otrzymywali miesięcznie z tytułu nielegalnej działalności ponad sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich. Służby skonfiskowały ponad sto tysięcy dolarów amerykańskich i pięćset tysięcy hrywien pochodzących z nielegalnej działalności. Skonfiskowano osiem samochodów klasy premium, zeszyty z wykazem podziału kwot pomiędzy członków gangu oraz sprzęt komputerowy, który posłużył jako dowód w postępowaniu przygotowawczym. Artykuł opracował portal sat dwadzieścia cztery kropka p l na podstawie źródła D B R kropka gov kropka U A. I czy ktoś się jeszcze dziwi, dlaczego my tak z rolnikami się bijemy o to, aby przywrócić kontrole jakościowe artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy? Swoją drogą, jeżeli te artykuły byłyby w porządku, to po co do tego wyrabiać lewe kwity za łapówki? Dobrego dnia.